Witôjtaż, witôjtaż, z ti stronë Kaszëbskô Infuenserka. Jô bëła chòrô i terô jô dopiérkò sã czëjã, żebë nagrëwac i sã wama pòkazac. I terô jô wama pòwiém ò WOŚP-ie. A ò wieczerzë, chtërna miała plac w Hilarym w Wëczechòwie. To je baro bëlnô sprawa, bò WOŚP w tim rokù zbiérôł na òczë, na naprawã òczów. Jô bë chcała baro mòcno pòdzãkòwac gòscyńcowi Hilary w Wëczechòwie, a téż temù chłopù, chtëren mie wëlicytowôł, bò, no, mòżna sã pòchwôlëc, ale òn mie wëlicytowôł za 2,5 tësąca. I to wszëtkò szło na WOŚP. No jô jem baro rôd, nié? I jô sã baro ceszã. I jô móm taczégò bùcha z Kaszëbów, że tëli lëdzy chce pòmòc. Jô wama pòkôżã za chwilã, jak to tam wëzdrzało. Tam bëło tak piãkno, wszëtkò bëło ùszëkòwóné. I z tegò placu jô bë chcała baro mòcno pòdzãkòwac gòscyńcowi Hilary w Wëczechòwie. To je baro, baro piãknô sprawa, że më mómë 2,5 tësąca dlô WOŚP-ù. Jô waju òdsyłóm do gòscyńca Hilary w Wëczechòwie. Tam bãdzeta mielë link do ti starnë. I bãdã jô Kaszëbskô Infuenserka. Jô prawie zarô jadã do Wëczechòwa na wieczerzã, chtërna òsta wëlicytowónô na WOŚP-ie. Jô jem chòrô. <laughs> I to ju trzecy dzéń. Jô móm robioné trzë testë na COVID. COVID to nie je. To je blós takô kaszëbskô sznëpa. Jô wiém, że zarô Kaszëbi mie napiszą, że jô móm zażiwac tabakã abò wëpic grocha. Groka. No. Ale jô takô nie jem. Jô wòlã sã mãczëc, nié? Sznëpa dwigô tëpa, nié? No. Co zrobic? Drachã mie sã òczë swiécą òd ti chòrobë. Jô wama pòwiém, czemù jô wëbra prawie Wëczechòwò, bò tu je nôlepszé jedzenié, nôlepszi môltëch blós w Wëczechòwie. Jak jô tu jem, to pierodżi mùszą bëc, dzys téż pierodżi bãdą. I tak sã wëgriwô lëcytacjô dlô WOŚP, wieczerzã z Kaszëbską Infuenserką. I zdrzëta, jak w tim Wëczechòwie przëgòtowelë nama stół. Cos piãknégò.
Czekóm bana, czekóm bana, w jedną stronã, w jedną stronã, jeden bilet, jeden bilet cebie dóm.